Dzień dobry Państwu. Znajdujemy się w Opolu, przyjechaliśmy tu niedawno. Pogoda jest, no większość ludzi mogłoby stwierdzić, że jest nieprzyjemna, bo wieje, padał deszcz przed chwilą, ale no dla mnie jest to pogoda przyjemna, bo w ostatnich dniach, godzinach był straszny upał, było gorąco, teraz jest przyjemnie. Pójdziemy sobie zaraz gdzieś do jakiejś knajpy, którą Państwu pokażę. Natomiast no, jesteśmy w Opolu, więc troszeczkę o historii tego miasta opowiem. Tu za mną znajduje się pomnik. Pomnik nie byle kogo, bo jest to według tablicy, która tutaj jest obok mnie, Kazimierz Pierwszy Opolski. Nawet jest możliwość, żeby on zadzwonił do Państwa. Jak tutaj zeskanujecie kod Q R, jest taka możliwość, że Kazimierz Pierwszy Opolski zadzwoni do Państwa. Ja tego nie próbowałem jeszcze, no ale jest taka możliwość. Możliwe, że spróbuję, no to wtedy podzielę się wrażeniami. Natomiast kim on był? On pochodził z dynastii Piastów i w trzynastym wieku no po prostu nadał prawa miejskie, tak, Opolu. Stąd jego pomnik tu stoi, uczynił centrum swojej władzy, tak, tak jakby książęcej. Tutaj, tutaj miasto Opole. No, wybudował oczywiście mury wokół tego miasta, rozwinął przemysł na taki, taki, na jaki wtedy mógł sobie przemysł oczywiście pozwolić. No i dzięki temu jest tutaj jego pomnik. Istnieje nawet ciekawe wideo zrobione przez sztuczną inteligencję na internecie. Można znaleźć, jak on zjeżdża stąd i jeździ po tych ulicach tutaj, ale to jest temat na później. My tymczasem udamy się do jakiegoś lokalu, który jest tutaj obok, żeby sobie wypić coś, bo spragnieni po długiej podróży polskimi kolejami jesteśmy. Dotarliśmy już do lokalu. Był ciężki wybór, ponieważ tu jest kilka lokali, w których można usiąść. Jest tu trochę głośno, ale mam nadzieję, że nasz sprzęt daje radę, żeby wyciszyć chociaż trochę te dźwięki otoczenia, żebyście Państwo mogli mnie zrozumieć. To jest lokal Sepia, tak się nazywa, jak ten filtr do zdjęć, tudzież no inna substancja pozyskiwana z ośmiornic. I oni mają swoje piwko, to jest lager Sepia. On, no jak to lager pachnie jak lager, dobry jest, goryczkowy, Smaczny, ale jednocześnie ma ten kwaskowaty posmak. Natomiast tutaj sobie usiedliśmy, no sobie odpocząć po tej długiej podróży pociągiem, no bo ona była dość problematyczna, ale to już o tym teraz opowiadał nie będę. Wiecie Państwo, jak koleje czasami działają. Natomiast co jest dla nas ważne, to jest co, co będziemy robić, ponieważ przybyliśmy do Opola, spędzimy tutaj dwa dni. No i na dzisiaj to już, że tak powiem, będzie koniec, ponieważ my się udamy spożyć kolację i do miejsca zakwaterowania naszego. Natomiast jutro będzie się działo więcej. Jutro pokażemy Państwu wyspę Bolko. To jest takie bardzo fajne miejsce, to jest taki las praktycznie w sercu miasta. Pokażemy Państwu pewną słynną naleśnikarnię, o ile będzie czynna, ponieważ no jest Wielkanoc teraz, ale z tego co sprawdzałem na internecie, to będzie ona czynna, więc najprawdopodobniej będziemy Państwu w stanie pokazać tą naleśnikarnię. Bardzo dobre naleśniki tam są. Także poprzechodzimy się jeszcze tutaj w kilka miejsc, które warto zobaczyć. Jest to mniejsze miasto, ale też są miejsca tutaj, które warto zobaczyć. Także ja Państwa zapraszam, no to już dla Państwa to będzie za chwilę, dla mnie to będzie jutro, tak? Zapraszam Państwa za chwilę do kontynuacji oglądania odcinka, a ja będę delektował się tym bardzo dobrym, smacznym trunkiem, który w lokalu Sepia serwują po bardzo przystępnej cenie. To mnie bardzo zdziwiło, ponieważ no i to piwko, co prawda ono ma zero przecinek cztery, ale jest tańsze niż większość piwek, które możecie na przykład na rynku we Wrocławiu wypić, z którego pochodzę i z którego większość odcinków Państwo możecie oglądać. Natomiast to nie jest piwo sklepowe, to jest piwo warzone na zamówienie dla lokalu, w którym się znajdujemy, więc jak na takie piwo, które jest naprawdę smaczne, no ta cena jest przystępna na zdrowie. Przed pójściem na obiad do naleśnikarni zatrzymaliśmy się chwilę w kawiarni. Kawiarnia pod arkadami. No są tutaj arkady, one są historyczne, bardzo stare w stylu florenckim, jak zresztą cały rynek. Natomiast gdzie my zaraz pójdziemy, proszę Państwa? Pójdziemy do restauracji Manekin, z tego względu, że chciałem Państwa zabrać do Grabówki, no ale w związku z tym, że jest sobota podczas świąt wielkanocnych, no to niestety Grabówka jest nieczynna, natomiast w Manekinie także zjemy lokalne, dobre naleśniki, więc za chwilę tam pójdziemy. No tymczasem będę jadł swoje ciastko tutaj, bardzo dobre.
Dotarliśmy do lokalu z naleśnikami, do Manekina w Opolu. On się znajduje w rynku, łatwo bardzo jest go znaleźć. To nie jest lokal opolski, z tego względu, że no pierwszy Manekin powstał w Toruniu. To jest sieciówka, ona jest w wielu miastach, natomiast no już w samym Opolu jedenaście lat funkcjonuje, więc wpisał się ten lokal w krajobraz miejski. I my mamy przed sobą dwa rodzaje naleśnika. Po lewej jest to naleśnik w stylu no, pierogów ruskich, tak, bo tutaj jest cebulka, jest tutaj twarożek. Ja go spróbuję, on jest podany z taką sałatką z kapustki i z sosem. To jest sos bodajże koperkowy. Spróbujemy go bardzo, na pewno to pasuje do owego naleśnika. Tak, smakuje to, no, tak jak możemy się tego spodziewać, jak pierogi ruskie w naleśniku. Mm. Suróweczka z pieprzem, bardzo dobra. Mm. Ale to ciasto naleśnikowe, czuć, że ono jest robione od razu na miejscu. To nie jest ciasto, które zostało odmrożone. Ono zostało sporządzone tutaj. Natomiast tutaj mamy naleśnika zielonego. On jest bez użycia jaj ani mleka smażony. Natomiast on jest z pomidorami. To jest taka włoska odmiana, tu jest burrata, mozzarella burrata. Ja ją powinienem najpierw rozprowadzić, tak jak się to robi w przypadku tego typu dań włoskich po powierzchni. Tutaj już sobie pozwolę kawałek odkroić. Mamy tu sos ostry paprykowy, no i pesto. Co jest ważne, to jest to, że to wszystko jest robione tutaj na miejscu. To nie są sosy market, z marketu, to nie są sosy, które są robione gdzieś indziej. To jest wszystko robione tu na miejscu. Hmm. Proszę Państwa, bardzo dobre. Ta rukola, która tutaj jest, płatki migdałów, bardzo dobrze współgrają ze smakiem tego naleśnika. Mm, bardzo dobre. Powiem Państwu w ten sposób. Jest to bardzo dobra naleśnikarnia, którą warto odwiedzić. Jedyna rzecz, do której się można tutaj przyczepić, to jest czas oczekiwania, który no jest trochę dłuższy, aczkolwiek w takich lokalach często tak jest. Poza tym no mamy sobotę podczas świąt wielkanocnych.
Jednak większość innych lokali jest tutaj nieczynna, w związku z czym obłożenie jest wyjątkowo duże, co możecie Państwo słyszeć dookoła. Sama jakość jedzenia jest naprawdę tutaj bardzo dobra. Ten naleśnik jest smaczny. Jest tutaj w środku ser, to jest ser żółty, jest pomidorek, jest to pesto, jest sos ostry, jest burrata. Także praktycznie wszystko, co jest nam tutaj potrzebne. My to teraz sobie zjemy z tego względu, że ja jestem głodny, to jest mój pierwszy posiłek dzisiaj. I jeszcze zabierzemy Państwa za chwilę dosłownie na wyspę Bolko. Tam już jeść nie będziemy. Tam skupimy się na tym, z czego wyspa Bolko słynie, a więc no, na naturze, która tutaj jest w centrum miasta, bo to jest park leśny. To jest park, który jest tak naprawdę lasem w centrum miasta i do niego ja za chwilkę Państwa zaproszę, a tym razem, tymczasem życzę smacznego oglądania, jak konsumuję ten naleśnik. Naprawdę bardzo dobry, zapraszam tutaj Państwa. Tutaj dookoła widzimy piękny zielony park wyspy Bolko. Tak jak obiecałem, zabrałem tu Państwa. Nazwa tej wyspy pochodzi od księcia Bolka pierwszego Opolskiego. No a ten park, w którym my się znajdujemy w obecnej formie, tu funkcjonuje od czasów niemieckich, od tysiąc dziewięćset dziesiątego roku. Jest tutaj z tyłu knajpa, możemy ją pokazać. To jest kawiarnia Laba. Natomiast jest tutaj takie obłożenie, że zrezygnowałem z no, odwiedzenia jej. Natomiast postaramy się odwiedzić inny lokal jeszcze na do widzenia na wyspie Bolko, ponieważ nie jest to jedyny lokal tutaj. No i przejdziemy się tym pięknym parkiem, trochę go Państwu jeszcze pokażę. Jest tutaj zoo, do tego zoo tym razem się nie będziemy wybierać, już czasu nie starczy, ale może kiedyś w nim odcinek także zrobię. Jest duże, trzydzieści hektarów około zajmuje, także warto tu przyjść na pewno. No, przejdźmy się, a tymczasem może pokażmy jeziorko, które jest tutaj po środku.
Dotarliśmy do Pagaja, to jest taki jeden z większych pubów tutaj, który, no, w którym możemy sobie usiąść. Zaraz pójdziemy sobie tam piwko wypić, a ja tymczasem się z Państwem żegnam. Zapraszam do subskrybowania, do oglądania. Za tydzień kolejny odcinek będzie, także ja bardzo dziękuję i do widzenia.